Proszę Państwa, powiem szczerze, uwielbiam ten moment, gdy oczekiwania dobiegają końca. Przed meczem każdy lubi dzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi analizami, ale teraz przyszedł czas na ich konfrontację z rzeczywistością. A my przekonamy się, kto wyjdzie z tarczą. Czy im to się uda? Tego nie można przegapić. Halo, witamy Państwa ze Stadio Abanca Balaidos w Vigo. Na trybunach wspaniała atmosfera i liczymy na to, że przed nami arcyciekawe spotkanie. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Drużyna Celty Vigo zmierzy się z Cadiz.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Tak jest! Otwiera wynik meczu. Znakomicie wchodzą w to spotkanie.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Escalante ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. No i znowu są przy piłce. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Alcaraz. I doskonała okazja! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Teraz z rogu na 11 metr. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają.
Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. Bamba z piłką. Iago Aspas może to strzelić. Tak się powinno stopować ataki rywala. Piłka odnajduje teraz Aspasa. Bamba z piłką. Aha, jednak piłka nie przekroczyła linii. Spójrzmy. Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Roger Marti ma przed sobą sporo miejsca. Może zaatakować skrzydłem. No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny. Mogą teraz wyrównać. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Wydawało się, że bramkarz obroni ten rzut karny. Piłka jednak była ciut szybsza niż interweniujący golkiper i wpadła pod jego brzuchem do bramki.
Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Piłka opuściła plac gry. Out. Oscar Mingueza. Wznowią grę od rzutu rożnego. Bamba z piłką. A teraz Iago Aspas. Jak rozwiąże tę sytuację? Ma wsparcie, by to rozegrać. Bamba z piłką. Może coś być z tego podania. Uwaga, będą prowadzić! I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik.
Spójrzmy na powtórkę. Widać, jak budowana od dłuższego czasu przewaga przekształca się w realne prowadzenie. Co za koordynacja.
Widać, że stres chociaż na chwilę z niego uleciał. Obejmują prowadzenie i to daje jego drużynie wyraźne szanse na wygraną.
Aktualny wynik to 2-1. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Była szansa na kontrę, ale to musi być wszystko lepiej rozegrane. Roger Marti postanowił strzelać. Świetnie teraz w obronie. Cadiz spróbuje wyrównać z rzutu rożnego. Daleka piłka z rogu. No, tuż nad poprzeczką. Dobrze rozegrany rzut rożny.
Trener zareagował jak zareagował, ale chyba trudno mu się dziwić, gdy weźmiemy pod uwagę aktualny wynik i zmarnowaną sytuację.
Oscar Mingueza. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Kibice żądają strzału. Dobrze teraz przeszkodził. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. I ruszył już Iago Aspas. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Oj, teraz w poważnych tarapatach. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Centruje teraz w szesnastkę. Pewna interwencja, brawo. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Oscar Mingueza. Larsen. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. A więc już wiadomo, jeszcze 2 minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Escalante. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Może teraz wyrównać? Ruben Alcaraz. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Larsen. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Szansa! Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Bamba z piłką. Szansa, Iago Aspas. No i bramka! No ładnie, przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce wyraźnie spada.
Spójrzmy na tę powtórkę. To był świetny techniczny strzał. Piłka dostała takiej rotacji, że ciężko było przewidzieć tor jej lotu i mamy piękną bramkę. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
Na tablicy wyników 3-1. Escalante. Escalante. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić.
Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Czy wrócą teraz do gry? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Widzimy teraz, jak dobrze zostały odczytane intencje przy tym strzale, ale to i tak nie wystarczyło do skutecznej obrony, a nawet dotknięcia piłki, która przeleciała ponad. Pytanie, czy takie uderzenie w ogóle da się zatrzymać?
Na tablicy wyników mamy 3-2.
Marca el Cádiz. Con el 4, Rubén Alcaraz. Se marcha un jugador del Cádiz.
I Iago Aspas.
A descansar a la banda con el 4, Rubén Alcaraz.
Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę.
Le sustituirá con el 8, Alex.
I Iago Aspas. I teraz centra w pole karne. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Gdyby tego nie przejął, byłoby naprawdę groźnie. Larsen. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Bamba z piłką. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Piłka odnajduje teraz Aspasa. Czy trafi do siatki? Nic z tego nie będzie. Świetnie obrońca. Maxi Gomez. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Jest dośrodkowanie. Świetnie. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Bamba z piłką.
El dueño de un tres puertas amarillo de marca francesa que se acerque al parking, por favor.
Wymieniają teraz piłkę cierpliwie, ale szybko. Szukają błędów w defensywie. Pewnie w obronie. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Może teraz, może wyrównają. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Piłka odnajduje teraz Aspasa. Ależ doskonała sytuacja i udana interwencja.
Se marcha el jugador del Cádiz.
A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę.
Con el 16, Chris Ramos. Le sustituirá con el 7, Rubén Sobrino.
Teraz z rogu na 11 metr. Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. To jest taki karny na dobicie przeciwnej drużyny. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Już przed strzałem trzeba wybrać stronę, w którą bramkarz się rzuci. Tu źle odczytał ruchy strzelca i był już bez szans. Jedenastka wykorzystana.
¡Gol de
I po tej bramce jest 4-2.
Con el 10, el príncipe de las bateas, Iago Aspas.
Escalante ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Fantastycznie to zastopował.
I teraz mamy przechwyt. Piłka do Maxi Gomeza. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Złapią kontakt! No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Grają teraz na własnej połowie boiska, wyczekując ostatniego gwizdka, który przypieczętuje ten koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali.